Dzień dobry, kochane dzieciaczki i rodzice. Tu znowu babcia Malkowa. Dziś mam dla Was bajkę o tym, że razem możemy naprawdę wiele zdziałać. Bo choć każdy z nas ma swoje talenty, to prawdziwa magia dzieje się wtedy, gdy łączymy siły. Posłuchajcie. W pewnej zielonej dolinie mieszkały różne zwierzątka. Szybka wiewiórka, silny bóbr, mądra sowa i śpiewający skowronek. Każde z nich było wyjątkowe, ale każde też myślało, że lepiej radzi sobie samodzielnie. Pewnego dnia przez dolinę przeszła burza. Strumyk wylał, a mostek, który prowadził na drugą stronę lasu, został zniszczony. Zwierzątka nie mogły już odwiedzać się nawzajem, ani zbierać razem na wspólne zabawy. Wtedy wiewiórka powiedziała: sama tego nie naprawię, ale może razem damy radę. I tak się zaczęło. Bóbr zbudował mocne pale z drewna. Wiewiórka szybko dostarczała narzędzia. Sowa podpowiadała, jak wszystko połączyć, a skowronek śpiewał, żeby wszystkim było raźniej i weselej. Po kilku dniach nowy most był gotowy, jeszcze piękniejszy niż poprzedni, bo zbudowany razem. Zwierzątka spojrzały na siebie z uśmiechem i zrozumiały. Razem możemy więcej. Jaki morał z tej bajeczki myślicie? Tak, współpraca to ogromna siła. Kiedy dzielimy się pomysłami, umiejętnościami i sercem, możemy osiągnąć rzeczy, których sami byśmy nie zrobili, bo każdy z nas jest ważnym kawałkiem większej układanki. A teraz, kochane dzieci i rodzice, czas na wspólne zadanie. Jesteście ciekawi? Zróbcie dziś razem drzewo wspólnej mocy. Na dużej kartce narysujcie pień drzewa. To symbol waszej rodziny. Każdy niech wytnie z kolorowego papieru swoją dłoń jako liść. Na dłoniach napiszcie, co każdy wnosi do rodziny. Na przykład pomagam, przytulam, <laughs> rozśmieszam i przyklejcie liście do drzewa. Gotowe! To drzewo przypomni Wam, że razem tworzycie coś pięknego i silnego, jak prawdziwy zespół.
Do następnej bajeczki, kochani. Nie zapomnijcie, że kiedy jesteście razem, jesteście niezwyciężeni. Z serca do serca, wasza babcia Malkowa.